Mam to powiedzieć?
Mów! O co chodziło z Nikitą?
To jest typowo dla atencji. No proszę cię, tekst o piętnastolatkach? I to jest kolejny e, przykład tego, że jest fałszywy.
Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy w okolicznościach pięknej przyrody u mnie na tarasie. Jest ze mną Krystian Śmiałek, przyjaciel, operator, z którym pracowaliśmy dość, dość długo i stało się coś, na co na pewno chcielibyście znać odpowiedzi, na pytania, które zadawacie, zadajecie cały czas i no właśnie, Krystian, może zaczniemy, bo też mi ciężko jest ubrać słowa i wyrazić się. Może zaczniemy od tego, wszyscy chcą wiedzieć, czy rzeczywiście to było szczere w programie w Goats, to co powiedziałeś, to co okazałeś, jak to wygląda z twojej strony po, po czasie, jaki minął. Minęły już trzy miesiące i czy z perspektywy czasu na już może na chłodny umysł, czy widzę, że się denerwujesz również tak jak ja, jak to wygląda z twojej strony?
To znaczy, czy się denerwuję? Bardziej nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Wiesz co, zastanowiło mnie w jedno w twoim przedstawianiu, czyli pracowaliśmy. Nie było powiedziane, że kończymy. Czy to jest jakby teraz taka deklaracja z twojej strony?
Nie, tylko że <laughs> mówię, że pracowaliśmy dość długo i później zdarzyło się coś, co wszystkich zaskoczyło, mnie również i pewnie zapewne też ciebie. Może zaczniemy od tego, skąd ta odwaga, żeby przed kamerami, przed, przed Polską, przed całym krajem, przed bliskimi, znajomymi moimi, twoimi też powiedzieć to, co powiedziałeś przed kamerami, czyli wyznałeś mi swoje uczucia.
No dobra, no to ja już to mówiłem Wojtkowi i Wojtek Gola nie wstawiłeś tego z naszego mini wywiadu, jaki przeprowadziłeś, a tam było tak naprawdę wszystko wyjaśnione. Ale okej, powiem to tutaj. E, no właśnie, czy ja, czy ja chcę też powiedzieć niektóre rzeczy. Monika, po prostu my sobie żartowaliśmy bardzo dużo poza kamerami, gdzieś nawet i jakieś dwuznaczne teksty leciały, no, no takie poczucie humoru ja przynajmniej mam, ty, ty to wydaje mi się, że rozumiałaś. Więc w momencie, w którym ja bym poza kamerami do ciebie podszedł, wydaje mi się, że żebyś to trochę olała, bo byś myślała, że sobie, że się zgrywam. A jednak tak i pewnie byś trochę uciekała tym, z tym tematem, a tak przy, to była bardzo głupia decyzja z mojej strony, że chciałem tak trochę cię postawić e, <laughs> ścianą, pod ścianą.
Pod ścianą.
Mówię, kurczę, no przed kamerami nie będziesz miała możliwości, żeby... E, zgo-
Chciałeś wykorzystać moją empatię po prostu i...
Nie, nie, nie. Inaczej. Chcia- nie chciałem, żebyś zghostowała ten temat. Chciałem, żebyś powiedziała tak lub nie, a wiedziałem, że poza kamerami tego nie zrobisz. I to było bardzo głupie.
Że ucieknę?
No znaczy, że zmienisz temat po prostu, że nie dostanę odpowiedzi. A jednak przed kamerami, no to byłaś trochę postawiona pod ścianą, to było bardzo głupie, można powiedzieć, że nawet trochę dziecinne zachowanie z mojej strony, no ale dlatego też startuję do starszej osoby, żeby ktoś dojrzalszy był. <laughs>
Wytłumaczył ci co z czym. Powiem ci, że jest bardzo fajne powiedzenie, że człowiek się rodzi głupi, głupi umiera.
Jezus, Jezu, myślałem, że powiesz inne powiedzenie.
<laughs> Jakie?
Mam to powiedzieć?
No mów!
To jest wulgarne.
To szczera, szczera prawda, a tutaj i wyłącznie.
Nie, bo się obrazisz.
Czerwony się zrobił Krystian, to może <laughs> odpuszczę. Nie obraziłabym się, ale no to powiedz, co miałeś na myśli.
Nie, nie powiem tego. Okej, bądźmy dżentelmenami. W sensie ja, ja.
Aż tak?
No.
<laughs> Nie, nie bądźmy dżentelmenami, możemy mówić sobie wszystko. Dobra, jeżeli chcesz, to poka- poza kamerami mi to powiesz. Krystian, może mm, w takim razie też wymijająco trochę odpowiedziałeś. E, przejdźmy dalej. Też bardzo dużo ludzi pyta, mnie też to interesowało. E, I wszystkich was interesuje, wiem, zadajecie te pytania, piszecie cały czas, o co chodziło z Nikitą.
Z Nikitą, dobra. Bo ja też dostawałem to pytanie i też odpowiedziałem, że o coś, czego żałuję do tej pory i faktycznie żałuję strasznie tego. Na jednym z eventów po prostu e, no nie powinienem w ogóle się nawet do niej słowem odezwać w momencie, w którym do mnie podeszła. E, no wywiązała się z tego jakaś tam rozmowa, jakiś kontakt, już, już nie będę wnikał tutaj w szczegóły. E, jej narzeczony już teraz się patrzył z daleka, nic z tym nie zrobił, także no widać, że facet z krwi i kości. E, no i co? No i, i tyle. I żałuję w ogóle, że po co ja rzuciłem tą ksywką w tych Goatsach? To, to była taka głupota, ale mówię, okej, jak rzucę ci tą Nikitą, no to będziesz wiedziała, o którą sytuację chodzi, a ty później w sumie tak nie do końca wiedziałaś, o którą sytuację chodzi i tak no pogmatwane to było. Nikita to był jeden wielki błąd, żałuję tego do teraz i myślę, że będę żałował całe życie. No jedna akcja z osobą, z którą nie powinien, do której nie powinienem nawet, nie wiem, podać ręki ani nic, nie. <laughs>
No, w tym momencie na pewno nie powinieneś i wiedziałeś, jak ja bym na to zareagowała, tak zareagowałam, tak jak to zrobiłam to w programie Goats, e, na, na te... <laughs> Już wózkiem jadą po ciebie <laughs> na te informacje. E, powiedz mi proszę cię, jeżeli chodzi o Nikitę, no mniej więcej wiemy, o co chodzi. E, kolejna sprawa, e, diss, który zrobiłeś, nagrałeś kawałek, e, możesz powiedzieć e, dokładnie, co chciałeś przekazać w tym utworze swoim. Nie wiem, czy słyszeliście, jeżeli nie, to zerknijcie. Wstawiłam, nie wstawiłeś to na YouTube'a, to leci tylko na TikToku i
Krystian kropka Smialek zero jeden, tam jest piosenka, bo wiesz co, przerwę już ci, okej, odpowiem na to pytanie.
Dużo osób też się mnie pytało, czy jak ja się wypowiem w ogóle na ten temat i ja mówię, kurde, jakieś oświadczenie mam dać, jak ja sam nie wiem, na czym stoję, my nie rozmawialiśmy tak naprawdę po Goatsach, po, chyba po miesiącu dopiero zadzwoniłaś do mnie, hej, czy jedziemy do Torunia? I ja miałem takie, no jechać czy nie jechać, no będzie niezręcznie. Ale koniec końców wyszło tak, że pojechałem, było fajnie w miarę, ale też tak tych tematów unikaliśmy trochę. Ty już tam też się spotykałaś z Mateuszem, więc ja miałem takie, no co ja mam powiedzieć? <laughs> I chciałem nagrać yy, i mówię, dobra, nagram tą piosenkę i w piosen- bo ja też piszę teksty muzyczne, mówię, lepiej to wyjdzie mi, kiedy, kiedy będzie to w formie piosenki. Yy, Co chciałem w tym disie przekazać? Po pierwsze, uświadomić ciebie, że ten Mateusz to jest po prostu chłop, który przyszedł na nagrania, bo chciał e, twoich zasięgów i ja sobie zdaję z tego sprawę i boję się, że ty za późno sobie z tego zdasz sprawę, ale póki jesteś szczęśliwa, okej, no to kibicuję wam, chociaż staram się trochę ciebie ostrzec też, bo nie ufam temu chłopakowi. Mateusz jest moim zdaniem hieną, jeżeli chodzi o, o zasięgi. Eee, A co do ciebie, no po prostu się troszkę zawiodłem, patrząc na to, jak te Goatsy później zostały zmontowane i, i jak ty się dalej zachowywałaś w tym programie, bo ja dopiero na odcinku to widziałem, jak, jak ten odcinek wyglądał i no i nie wiem, po prostu myślałem, że będziesz nie, będziesz tam trzymała jako jedyna poziom. A nie uważam, że ten odcinek był taki w twoim wykonaniu najlepszy.
Wiesz, że poszłam tam się bawić.
Aż za bardzo.
Dlaczego za bardzo?
No proszę cię, tekst o piętnastolatkach?
Przecież to był żart. Nie uważasz?
No okej. <laughs>
Przecież to był żart, łapiesz chyba moje żarty od dawna, że są dziwne i bardzo różne i śmieszne. Zresztą to było śmieszne.
No dobra, a całowanie się z obcym chłopem na kamerze?
Przecież my się prawie całowaliśmy.
Z Mateuszem?
No rzeczywiście, no, było, no bo tak rzeczywiście było, że coś zaiskrzyło między nami już od na samym początku, mimo że go nie wybrałam, to rzeczywiście coś, coś między nami było, ale to chyba tylko był Mateusz, z którym się całowałam rzeczywiście. Jeden, jedyny i tak zostało do dziś. Zobaczymy, no jak długo zostanie. Nie wiem, cieszę się, że jesteś, nadal jesteśmy blisko i z jednej strony też bardzo dziwnie, bo nie, ja jest, jest dziwna sytuacja, bo z Mateuszem jesteśmy razem, a też chciałam, żebyś został nadal w moim życiu. Wy się nie lubicie i nie wiem, po prostu nie wiem, jak to dalej będzie wyglądać. Jak myślisz, jak możemy sobie ułożyć sprawy zawodowo-prywatne, bo też jesteśmy prywatnie blisko.
To ja najpierw zadam ci pytanie, później odpowiem na, na pytanie o Mateusza. Co w końcu z tym chłopem, który wygrał Goatsy? On pójdzie z tobą na to spotkanie, czy już go olałaś, jako że znalazłaś miłość życia?
No, spotykam się z Mateuszem już oficjalnie, jesteśmy razem.
Czyli...
Nie umawiam się z innymi, jak spotykam się z kimś i traktuję Mateusza bar- bardzo poważnie i wiem, że jest cały świat tak naprawdę, wszyscy są przeciwko nam i nie wiem, jak to będzie, bo powiem ci, że zazwyczaj takie jest, jak wszystko jest przeciw, to bardzo dużo jest przeszkód, bardzo dużo osób stawia kłody pod nogami i najczęściej takie relacje nie...
Okej.
No ciężko jest przetrwać, bo to trzeba naprawdę bardzo dużo wyrzeczeń i odwagi i dużo trzeba stawić całemu wszystkim z czoła i światu, i rodzinie, i bliskim, i znajomym, i obcym też, bo nie, nie, nie. Część z was kibicuje nam, za co serdecznie dziękuję. E, dziękujemy z Mateuszem. Oczywiście Krystian pewnie <laughs> dziękuję tym, którzy nam nie kibicują.
Nie, no czemu mnie stawiasz w takiej sytuacji teraz, że jestem ten zły i najgorszy, Monia?
No nie to, że zły i najgorszy, tylko no, no to proszę cię powiedz, co, dlaczego jesteś against tym, uważasz, że Mateusz jest dla zasięgów ze mną.
I ja powiedziałem, że póki widzę, że jesteś szczęśliwa u jego boku, to spoko, to ja wam kibicuję, ale moim zdaniem chcę cię przestrzec, ponieważ wydaje mi się, że on jest z tobą dla zasięgów. Sam fakt y, filmików, które on wstawia, że podrywa inne kobiety. Ja rozumiem, że to jest content, ale z drugiej strony, no halo, jest w związku, dlaczego robi sobie content na podrywaniu innych kobiet? Moim zdaniem jest fałszywy po prostu i, i to się prędzej czy później okaże. No dlatego tak zawsze chciałem dla ciebie jak najlepiej, zawsze ci doradzałem jak najlepiej, nawet w, w sytuacji z jedną osobą, nie będziemy jej wymieniać publicznie, ale od początku ci mówiłem, że ta osoba jest, kurczę, coś tutaj lewa. I ty tak trochę mówiłaś, że no nie, nieprawda, a później wyszło jak wyszło. No i ja zawsze chciałem jak najlepiej dla ciebie i moim zdaniem teraz, kurczę, będzie podobnie, no. No nie wiem, ja po prostu mam za dobre serducho, no chcę pomóc, nic z tego nie mam, e, no, no nie wiem, no. No dobra, obym się mylił. <laughs>
Jak wyglądać będzie nasze, nasze relacje, jeżeli z Mateuszem się spotkamy? To samo powiesz mu w oczy, czy,
Tak.
czy nie wiem, jak to będzie wyglądać rzeczywiście, bo słuchajcie, hmm, chciałabym, żebyśmy znowu zaczęli razem pracować, żebyśmy też prywatnie mogli się spotykać, a często z Mateuszem się widujemy, bo albo jeżdżę tam do Torunia, albo Mateusz przyjeżdża do Warszawy. Nie wiem, jak myślicie? Piszcie w komentarzach, jak można wybrnąć z tej sytuacji, bo powiem wam szczerze, że jest, jest dość dziwnie nadal.
No jest niezręcznie. Monia i jeszcze jedna, właśnie, widzowie, może nie Monia, a widzowie. Jedna ważna sprawa. Ja nie jestem tutaj przeciwko Mateuszowi, bo jestem zazdrosny, bo nadal coś czuję do Moniki. E, oczywiście, no wiesz, no wyznałem tobie swoje uczucia Szczerze i, i to nie było tak, że wiesz, że o, kontencik, kamera, tylko, tylko faktycznie chciałem y, uzyskać od ciebie najprawdziwszą odpowiedź jak najszybciej, y, dlatego tam wtedy to się wydarzyło. Y, dlaczego jestem przeciwko Mateuszowi? No dlatego, że chcę twojego dobra i nie chcę, żebyś płakała. A, no nie wiem, no kurczę, no oby nie.
Rozczarowania?
<laughs> Po prostu ja widziałem, no wiele osób cię podrywa. Ja nieraz byłem świadkiem poza kamerami, jak ktoś próbował cię zbajerować, ale ja nie byłem wtedy zazdrosny o to osobę. Mówię, okej, może z kimś ci wyjdzie, może faktycznie będziesz szczęśliwa i nie miałem problemu do żadnej z tych osób. Po prostu chłopak przyjechał typowo na nagrania, żeby spróbować cię uwieść na, przed kamerą. No to jest typowo dla atencji. Ja z tobą się przyjaźnię od trzech lat, no nie przekonuję cię teraz, żebyś zmieniła zdanie, bo to już nie ma sensu najmniejszego i chyba po tych goatsach to bym nie chciał, mimo że nadal bardzo cię lubię, jesteś jakby mega blisko mojego serca, ale w tym momencie już nie wyobrażam sobie, żebyśmy <laughs> byli w jakimś związku czy coś, więc Mateusz może być spokojny.
Czy ja mam zmienić zdanie?
<laughs> Oby nie, nie zmieniaj zdania. Jezus, jaka niekomfortowa rozmowa, w ogóle czemu ja jestem przed kamerą?
Bardzo niekomfortowa. Bardzo niekomfortowa rozmowa. Nasi widzowie mieli pytania, często piszą i na social media, i tutaj na kanale również, o co chodziło. I no, takie wyjaśnienia wam się należą. Piszcie w komentarzach jeszcze swoje pytania, jeżeli macie inne pytania. Co uważacie też na temat, na, na temat relacji mojej z Mateuszem, to wiem, piszecie często, co uważacie. Um,
<laughs> A mogę zadać ci pytanie jeszcze jedno? Od momentu, kiedy ogłosiłaś to, że spotykasz się z Mateuszem, spadły zarobki na OnlyFansie? Bo to na pewno w jakiś sposób, wiesz, wpłynęło moim zdaniem. Przynajmniej Natalie Wayne twierdzi, że nie?
Nie.
Okej, to Natalie Wayne na przykład twierdzi, że ona nie chce mieć chłopaka takiego w życiu prywatnym, ponieważ to też wpłynie na jej zarobki i, i póki naprawdę nie poczuje tej, tej, tej prawdziwej miłości, miłości, no to, no to nie będzie się angażowała w takie relacje, bo to wpłynie na jej zarobki.
Mhm, czyli woli być singielką, żeby po prostu zadowolić swoich odbiorców, swoich fanów.
Woli być singielką do momentu, dopóki może być tą singielką i dopóki chce być tą singielką, więc no...
Bycie singielką wcale nie jest złe. Mi się bardzo podobał ten stan.
Teraz ci się nie podoba.
Podoba mi się również, ale no, na pewno też jest, jest inaczej, zupełnie dużo ciężej, z tego względu, że wszystko się sprzymierzyło przeciw nam, ze względu na różnicę wieku między nami i zobaczymy, jak będzie. Piszcie w komentarzach, jakie macie proszę pytania, jakie macie pytania do, do Krystiana, jakie macie pytania do Kryczasa, do Mateusza, do mojego chłopaka.
Jakie macie pytania do mnie i zrobimy jeszcze jedną rundkę. Może uda nam się usiąść we trójkę z Mateuszem, chociaż może być bardzo ciężko i bardzo, bardzo, bardzo niezręcznie.
No tylko ochrony tej, wiesz, fejmowskiej nie wynajmuj, tego ki- Kiry i, i ekipki. <laughs>
Zaprosimy, e, może zaprosimy kilku ochroniarzy. Znamy Stasio Chmiel, e, ten co walczył z Mariuszem Pudzianowskim.
Okej, okej. No zobaczymy. Nie, no żarty żartami.
Jak on się nazywa? E, Niko, Nikola, Nikola.
Nikola.
<laughs> Nikola, Nikola.
Nie no, wiesz, ja też nie, ben, nie, nie jestem osobą, która będzie biła słabsze osoby, no nie, szczególnie jakichś homoseksualistów, mimo że ja nic do nich nie mam, no ale kolega się przyznał, że jest, no też głupio mi było bić, byłoby bić.
Kto?
No ten, Mateusz.
Nie, przyznał się, że był, miał zdjęcia robione, że udawał.
Gejowskie porno.
Nie.
No mówił o gejowskim porno OnlyFansie.
Nie o porno. Nie, nie mówił nic o porno.
Na pewno było coś gejowskiego.
Miał stronę, zdjęcia na stronie gejowskiej.
No to dla mnie to jest jedno i to samo.
Nie, nie, nie.
I jakby okej.
Nie, żadnego porno nie robił, nic nie mówił, że jest gejem. Właśnie mówił wręcz odwrotnie, że udawał i to bardzo nie, mu się nie podobało i chciał być w końcu sobą, dlatego bardzo dużo tam pieniędzy za, zarabiał, rob, wstawiając zdjęcia. Nic nie robił z chłopakami, tylko wstawiał swoje zdjęcia jako chłopak, który lubi chłopaków, a to była nieprawda, dlatego to zerwał.
I to jest kolejny przykład tego, że jest fałszywy.
Chciał, chciał być sobą i skończył z tym i nie chciał po prostu, nie chciał... Było mu nie, nie fajnie też, inne osoby myślały, że, że, że on jest, a on nie był i...
Monia, no to co, spędźmy ten wieczór. Y, od dawna się spotkaliśmy, drugi raz tak naprawdę od Goatsów się spotkaliśmy. Spędźmy ten wieczór i... Dobra, to źle zabrzmiało. <laughs> Nie.
Mateusz przyjedzie niedługo.
Nie, a to też źle brzmi akurat. <laughs> Przyjedzie zaraz Mateusz, mamy e, pójść gdzieś tam na miasto. E, spędźmy po prostu sympatycznie czas, może polubię tego Mateusza, zobaczymy, a to czy będziemy pracować razem, no.
Czy będzie potrzebna ochrona, jak myślicie?
Ja nie piję, także raczej na trzeźwo krzywdy mu nie zrobię, spokojnie.
Mateusz też nie.
<laughs>
Nie, nie ma tego diabełka w tobie, e, który by chciał zrobić porządek siłą, bez procentów.
Nie, póki ciebie nie skrzywdził, nie.
Powiem ci, że jest sporo osób, które mówią: Monia, jak cię skrzywdzi, to oczywiście się odzywaj. Ja sobie poradzę. Skrzywdzi czy nie, nie skrzywdzi. Jestem dużą dziewczynką, i... ale dziękuję, że jesteś i mnie wspierasz. Mam nadzieję, że wy również, również wspieracie. Ja życzę ci, żebyśmy się w końcu częściej widywali. <laughs> To życzę sobie. Jest nam naprawdę bardzo niezręcznie, stąd te mm, śmiechy, dziwne sytuacje. Dziękujemy wam, piszcie pytania, będzie nam o wiele łatwiej, jak będziemy czytać je z kartki, będziemy mogli odpowiadać wam na pytania. Dziękuję.
Dzięki, hej. <laughs> Nie jestem influencerem, nie wiem, jak się żegnać. Z, ku, ku, jeszcze raz. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie, zostawiajcie, tak, zostawiajcie tutaj lajki Moni, bo Monia się naprawdę stara robić dla was jak najlepszy content na wszystkich platformach.
Dzwoneczki!
Tutaj takie oczko puszczam. No i zrobiłem ci reklamę już. Po...
Tak, będziemy też myśli, myślimy właśnie, żeby przenieść na inną platformę, żebyśmy mogli mieć bez, dużo rzeczy bez cenzury, bo tutaj cały czas, jak widzicie, jestem banowana, na innych socialach również, także myślę o innych platformach, żebyśmy mogli spokojnie rozmawiać, e, żebym nawet mogła wyjść boso i nie zostać za to zbanowana, żeby Mateusz <laughs> mógł mieć zdjęcie bez koszulki i nie zostać zbanowanym, bo to cały czas jesteśmy banowani, ale dziękuję, że jesteście, dziękuję, że...
Mogę? Mogę? Ostatnie, ostatnia rzecz, którą powiem. E, ostatnio dostałem jakieś wiadomość, nie pamiętam czy na TikToku, czy na Instagramie, gdzieś tam dostałem wiadomość, e, jakie były plusy, czy jakie są plusy współpracy z Moniką. Na przykład w tym momencie, mimo że nie jestem fetyszystą, mam e, wgląd na jej stópki z bliska. <laughs>
Dziękuję bardzo. Dobranoc, do widzenia. Nie wiem, o której porze oglądacie. <laughs> Dziękuję.
No dobra, kończymy tą karuzelę śmiechu. <laughs>